Cześć, dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie. Kolejny vlog, jest czwartek, jest godzina 11, prawie jest za 5 11. Ja jestem po myciu, po treningu, po pielęgnacji. No i co, jest 11, to tak gdzieś za godzinkę będę powoli się, chociaż nie, nie za godzinę, o 1:30 mamy być z mamą w centrum, tam gdzie sprawdzają te oczy cukrzykom, także no to jeszcze mam z półtorej godzinki, także poczytam sobie książkę albo porobię brylanciki, jeszcze nie wiem. Rano trening oczywiście został zrobiony, wczoraj farbowałam włosy, jak widać. Kolor jest mocno, mocno intensywny, mocny taki róż, ale ja wiecie co, lubię takie na początek, bo jak one są tak mocne na samym początku, troszeczkę za ciemne jak na mnie, w sensie, że ja bardziej wolę, jak on już jest trochę jasny, ale z drugiej strony, jak są takie, to 2-3 mycia i one tak schodzą jeden ton i wtedy są idealne, a jak znowuż krócej trzymam tą farbę, to ona się krócej trzyma, także nie jest tak, że ten mi się kolor nie podoba, bo jak widzicie jest bardzo, bardzo intensywny, ale właśnie fajnie, bo długo się utrzymuje. I w ogóle chciałam wam powiedzieć, że strasznie, ale to strasznie, szczególnie po waszych ostatnio wiadomościach, kiedy miałam tą perukę, kusi mnie, żeby ściąć włosy. Nie znowu, żeby tutaj golić, nie, ale myślałam, żeby tak ściąć właśnie dotąd. Wtedy nie musiałabym wiązać włosów do pracy. No tak. Jak to mówi Bastuś, zejdź. Jak to mówi Mizagi, nie ma vloga bez Bustera przechodzącego w dół. Tak jak kiedyś nie było vlogmasa bez Bustera przechodzącego, tak. No, więc myślę o ścięciu włosów. Myślę, intensywnie myślę. Także zobaczymy na czym stanie. Jeżeli się zdecyduję, po prostu pewnego dnia zobaczycie mnie w krótszych włosach. Ale no, tak jak mówię, na wszystko pójdzie pora. Teraz jest idealnie, bo wiecie, akurat na takie ciepłe miesiące krótsze włosy jak najbardziej są na tak. Mamy, dzisiaj w ogóle będziemy jeść chopstick. O, ja uwielbiam chopstick, już Wam mówiłam o tym dużo razy, ale no, jest w centrum w Luton, także nie korzystamy z tego tak często, jakbyśmy chcieli, ale zawsze jak jesteśmy w Luton, to zahaczamy, także dopiero po wizycie u lekarza zajedziemy tam i sobie weźmiemy obiadek. Nie zapowiada się, żeby padało, niby 25 stopni jest rano, było bardzo pięknie, było bardzo słonecznie. Teraz troszeczkę się zachmurzyło, ale w ogóle cały ten tydzień ma być bardzo ciepły, także fajnie, chociaż dla mnie trochę bez różnicy, bo i tak jestem w pracy. I a propos pracy, słuchajcie, przez to, że no pracuję teraz w tamtym tygodniu 55,5 godziny, 6 dni i tak dalej, i tak dalej. Zawsze te wstawanie 5:30, że chociaż w weekend jak idę na rowery, to mogę troszeczkę dłużej pospać. W każdym razie jednak jestem trochę zmęczona. I jak wiecie, sen, mówiłam wam w poprzednim vlogu, <laughs> oczywiście słuchajcie, dzisiaj lis nie przyszedł. Dzisiaj po prostu mogłam spać, ale co się stało? Słuchajcie, ja normalnie wstaję 5:30, wychodzę z domu 6:30. Przebudziłam się o 6:21, 6:23, przepraszam, dokładnie.
Patrzę, taka panika, słuchajcie, że ja zaspałam, że ja za 7 minut muszę wychodzić. Zaczęłam krzyczeć: Andre, Andre, szykuj mi Red Bulla. On się na mnie patrzy, mówi: o co ci, kobieto, chodzi? Ja mówię: zaspałam, zaspałam, muszę briefa zrobić dla ludzi rano, muszę tablicę przygotować. On się tak patrzy na mnie, mówi: Sylwia, dzisiaj jest czwartek, nie idziesz do pracy, idziemy z twoją mamą do lekarza. A ja, ale słuchajcie, tak leżałam w tym łóżku jeszcze 5-10 minut, zanim zasnęłam ponownie, na półtora godziny dokładnie, ale pikawa to mi tak leciała, bo ja nigdy nie zasypiam, słuchajcie. A wczoraj, wydaje mi się, przez to, że moja kumpela zaspała do pracy i mi pisała, jakoś mi się to gdzieś w głowie utkwiło. I no i dzisiaj mi się przyśniło, znaczy przyśniło, dzisiaj myślałam, że to ja się spóźniłam do pracy, na szczęście nie. No, ale mówiłam Wam w poprzednim filmie, że w końcu został ustalony termin naszego urlopu. Jedziemy do Szkocji, tak jak wiecie, w tamtym roku, prawie że rok temu już, dostaliśmy voucher na 4 noce w Szkocji z Busterem. Są tam teraz, albo byli, bo już wracają, dzisiaj chyba będą rodzice Andre, którzy byli w tym pokoju z tego właśnie vouchera. Niekoniecznie w tym samym, który my będziemy mieć, ale wiecie, ten sam kind of, ten sam standard, wielkość i tak dalej. No i mama Andre stwierdziła, że troszeczkę może być nam ciasno, patrząc przez wzgląd też na Bustera. Także poszła do recepcji i dopłaciła nam, ta kobieta jest po prostu złota, dopłaciła nam i upgrade'owała nam, żebyśmy nie mieli pokoju tego jakby z tego vouchera w środku, tylko jakby osobny mały apartament, bo jakby mają małe apartamenty i właśnie tam jest kuchnia mała, salon, łazienka i sypialnia i więcej miejsca po prostu jest. Także ona nam dopłaciła, żebyśmy mieli ten lepszy standard, większy standard, w sensie większą powierzchnię i zabukowała nam datę. Ja szybko sobie w pracy walnęłam urlop i jedziemy. I na bank się zatrzymamy po środku, w sensie jazda stąd na ten postcode jest 8,5 godziny, już nie pamiętam dokładnie, jakoś tak, 8,5, bez trafiku żadnego, a nie oszukujmy się, wstawać na jakieś siku, na rozprostowanie nóg, jechanie z psem na długie trasy też nie jest takie łatwe, szczególnie z psem, który jest bardzo hyperactive w samochodzie i chce ciągle wychodzić. Więc było kilka planów, mówiła Wam, że może będziemy jechać, zjedziemy gdzieś do jakiegoś parku, Andrzej się zdrzemnie, 3 godziny pojedziemy dalej, ale wiecie co? Stwierdziłam sama w sobie, bo Andrzej dalej się z tym do końca nie zgadza, że ja wolę sobie zapłacić hotel gdzieś w połowie, hotel w połowie w drugą stronę, bo co z tego, że my damy radę i dojedziemy powiedzmy w te 12 godzin, liczę z tym, że stopujemy i tak dalej. Nawet to by było minimum 12 godzin. Skoro my później w tej Szkocji będziemy zmęczeni całą tą podróżą i nic z tego, a tam są piękne trasy spacerowe, piękne, no piękne, piękne rejony. Więc ja wolę pojechać 4-5 godzin, pojechać do hotelu, Wiecie, jakiś zwykły, po prostu żeby było łóżko i było dog friendly, a te wszystkie takie na tych jakby autostradach, na tych takich serwisach, one są wszystkie, albo większość jest dog friendly. Przyjechać po tych paru godzinach, otworzyć sobie laptopa, obejrzeć kilka odcinków serialu, pójść spać i na drugi dzień jechać dalej. Myślę, że to jest wygodniejsze i dojeżdżając do Szkocji nie będziemy wykończeni ani ja, ani Andre, ani Buster. Także tak zrobimy, tylko muszę właśnie wyliczyć, kiedy to jest połowa drogi, żeby wiecie, mieć. Także taki jest plan. Zobaczymy także koniec sierpnia, bo też, że to jest 30 sierpień, jakoś tak nie pamiętam, od 31 sierpnia mam wolne, także kilka dni wcześniej, bo będziemy jechać w czwartek. Tak, w czwartek wyjedziemy, będziemy na pierwszej miejscówie czwartek, tak, piątek, jakoś tak, także fajnie, mam na co czekać i już się bardzo cieszę i już wiem, że będę musiała coś kupić na Temu, żeby mieć jakieś fajne stylówki. Tak. Co to znaczy? Że Sylwia musi już jutro na nadgodziny, żebym sobie zarobiła dodatkowe pieniążki, żebym mogła mieć coś fajnego. Tak, taki jest plan, a jak wyjdzie, to zobaczymy. Na razie kończę, idę sobie zrobić kawkę i siadam, chyba siadam do brylancików, tak, do później. Witam się z Wami później. Wszystko, co chciałam, załatwiłam. Byliśmy w klinice. Byliśmy w tym centrum, że tak powiem, ocza zostały sprawdzone. Koniec końców nie pojechaliśmy na Chinese w Chopstick, które bardzo chciałam, ponieważ były takie korki do centrum, że to była masakra. Także pojechaliśmy w inną stronę i pojechaliśmy do Poppers. Oni mają tam takie pyszne wrapy z kurczakiem, także pojechaliśmy tam. Pojechaliśmy na zakupy, pojechaliśmy do Basi, byliśmy u Basi, zobaczyliśmy jej nowe auto. Oczywiście Andrzej się musiał nim przejechać. No i potem wróciliśmy, <laughs> pojechaliśmy na spacer i znowu wróciliśmy. Jak już byłam na zakupach w Aldi, to wzięłam młodemu fajną zabawkę, ale niestety albo stety bawi się już na ogrodzie, ale zabawka jak zabawka. I kolejny bukiet świeżych kwiatów, są to takie róże mieszane z takimi, nie wiem jakie to są kwiaty, bo się nie znam. W każdym razie, tak jak wiecie, jak Wam mówiłam w ostatnim vlogu, ja zazwyczaj kupuję kwiaty w Tesco i jak to się mówi? Jak się coś powie, to się później dzieje. Mówiłam Wam, że o, najlepsze kwiaty zawsze z Tesco trzymają mi się na dłużej. 2 dni. 2 dni stały. Pierwszy raz mi się zdarzyło, żeby tak krótko kwiaty stały. Także o tych nie mówię nic. Wyglądają bardzo ładnie, są jasne, także super. Teraz słuchajcie, będę Wam nagrywać vloga książkowego, znaczy vloga podsumowanie <laughs> września. Jezus, co ja gadam? Jestem <laughs> taka jestem zmęczona. Jaki jest miesiąc? Teraz jest czerwiec, maja, podsumowanie maja, a później siadam i kończę książkę, bo zostało mi chyba 20 stron, kaweczka i później brylanciki. Także tu wszystko jest, nie muszę się wcześniej kłaść, bo nawet jak uda mi się złapać na jutro nadgodziny, to będą na 12:30, także nie muszę wcześniej wstawać. I to jest właśnie najfajniejsze w tym wszystkim, że Mogę się po prostu wyspać, bo w sobotę się nie wyśpię, bo w sobotę mam na 7 do 6, do 5:30. No, także idę, słuchajcie, Wam nagrywać. Zmienię tylko koszulkę, żeby nie było w tym samym, żeby nie było siary i widzę się z Wami na... Znaczy nie, widzieliście już film książkowy, także ja z Wami się zobaczę w tym odcinku, ale dopiero jutro. I jestem. Kolejny dzień, jest piątek, jest godzina 10 rano. Ja już jestem po treningu, po kąpieli. Dzisiaj jest niesamowicie gorąco, więc ten trening był bardzo, bardzo ciężki. Na nowej bieżni, która jest cudowna, będę miała z nią challenges, bo jest po prostu szybsza w końcu od poprzedniej. Znowu będę musiała sobie zbudować ten rytm, że będę mogła biec szybciej. Ale dzisiaj też ciężko było mi to zobaczyć, przez tak było gorąco. Ja zanim rozłożyłam, przepraszam, tą bieżnię, to ja już byłam mokra i powiem Wam, w głowie gdzieś tam z tyłu miałam, że może później, że może jutro, że może powiem, że pogoda, ale mówię nie, Sylwia, już wyłożyłaś tą bieżnię, rób. I oczywiście, że jestem z siebie dumna, że trening zrobiłam, ale nie był to najlepszy lub najlżejszy trening, jaki miałam do tej pory. I tak jak mówię, od razu poszłam się umyć, włosy, wszystko, wszystko i jestem już gotowa do pracy. Nie jadłam śniadania, także teraz sobie wrzuciłam do airfryera dokładnie to samo, co jadłam tydzień temu w piątek, czyli łosoś i takie ziemniaczki pokrojone z różnymi ziołami i do tego mam na dziś kolesława, więc to sobie zjem jako śniadanie, lunch i obiad tak naprawdę przed pracą. Nie chcę też jeść tak równo, równo przed pracą, żeby to jednak się ułożyło, idę do pracy fizycznej, więc wolę się taka lżejsza czuć. Poza tym zrobiłam sobie teraz kawę, oczywiście, że tak, moje frappe. I ja wiem, że ja zawsze Wam pokazuję to frappe i możecie myśleć, że ja piję je codziennie, ale nie. Ja zazwyczaj piję je w weekendy, bo wtedy mam po prostu czas. Wieczorem raczej już nie robię sobie kawy po pracy, a o 5 rano też mi się nie chce. Także zazwyczaj ta kawa wpada w weekend, także nie ma tragedii. Wczoraj w ogóle zapomniałam Wam mówić, jak byłam na tym spacerze z młodym, tak było ciężko do oddychania. Ten deszcz by miał być, dzisiaj ma być o 20, zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie, żeby właśnie można było sobie normalnie żyć. Powiem Wam, nie pokazałam Wam wczoraj ogromnej torby z kośćmi dla Bustera od mojej mamy. To są takie kręcone kości, które można dostać tylko w Wilko i moja mama zawsze chodzi i poluje na nie, ponieważ jak one są, to one się wysprzedają w sekundy. Także jak moja mama jest, to zawsze bierze i bierze wszystkie spółki, jakie są. I właśnie z kilku polowań jest dosłownie taka torba, chyba tam jest 30 podwójnych opakowań, także młody ma zapas, ale mama też dorwała dla mnie coś. To Wam pokażę. 1, 2, I trzy. To jest ta większa, bo jak wiecie, mówiłam Wam bodajże w poprzednim vlogu, albo nie mówiłam, wiem na pewno, że mówiłam mamie, słuchajcie, ojechałam się za tą solą wszędzie, nigdzie nie było, wszędzie były puste półki, była sól relaksacyjna, pachnąca, ale tej na mięśnie nie było nigdzie. Ja nie wiem, czy przez to, że ja Wam powiedziałam, że ona jest taka zarąbista i wszyscy ją wykupujecie, oczywiście żart, ale po prostu naprawdę nigdzie jej nie było, a ja odczuwam dużą różnicę po kąpielach z solą, a bez soli. Także teraz mam zapas i od teraz zawsze jak będę czy to w Home Bargains, czy BM i one będą, to ja po prostu biorę, nieważne, że mam. Ale chciałam Wam pokazać coś ciekawego, mianowicie maseczka jabłkowa, która jest wegańską maseczką z witaminą C i ona ma nam rozświetlić cerę i jest to Jelly Face Mask, ale zobaczcie, jakie to jest świetne. Chupa Chupa Chups. Fajnie, że ten Seven Heaven w ogóle też jest właśnie PETA approved, także oni sprawdzane mają, że faktycznie to nie jest testowane. Także wegański produkt. I druga jest truskawkowa i jest Bubble Face Mask, czyli one pewnie się zrobią bubbles i jest napisane na niej Do not eat. Także podejrzewam, że może pachnieć bosko. Dzisiaj sobie właśnie spróbuję tą Strawberry Cream, bo jestem bardzo, bardzo jej ciekawa. I jeszcze tutaj dwie maseczki. Jedna jest z olejem i z Orange Oil and Vitamin C, a druga jest jabłko z ogórkiem. Bardzo fajne, słuchajcie. I są tu takie dwie aplikacje. Tutaj jest pomarańczowa, tutaj jest ta. I też jest tutaj PETA approved, ale nie wiem, jakiej firmy też jest. Tak, wegańska as well, ale to się nazywa Face Food? Nie wiem, nie znam tej marki. W każdym razie mama chyba kupiła albo w Saversie, albo w Wilko? Nie wiem, w każdym razie w którejś z tych. Także mam cztery maseczki do wypróbowania. Te maseczki zawsze używam w kąpieli na moich spa, ponieważ wtedy i tak myję głowę, także wtedy jakby nie przeszkadza mi, jeżeli upapram się. Także ten. O Jezus, jakie to jest dobre. Za każdym razem, jak ja biorę tą kawę, to ja mam orgazm, przysięgam, to jest takie pyszne. Pisałyście mi w komentarzach, że też się uwielbiacie, także wydaje mi się, że nie jestem jedyna. Kończę. Mam 2 godzinki dla siebie i idę do pracki. Po pracy plan jest BM, bo muszę kilka małych pierdół kupić młodemu z takich przysmaków jego ulubionych, co się pokończyły. I do Farm Foodsa po napoje i jakieś tam małe rzeczy. A teraz co? Idę robić brylanciki. Do po pracy! I jestem, słuchajcie, na koniec dosłownie na sekundkę, bo idę się kąpać. O niczym więcej bardziej nie marzę niż o długiej kąpieli.
Boże, w pracy leciało mi bardzo fajnie, bardzo szybko, ale trochę plecy odczuwam, także sól mi się mocno przyda. Po pracy byliśmy na zakupach, byliśmy w BM-ie, byliśmy w Farmfoodzie, kupiliśmy jakby nową, taką magnetyczną coś na drzwi, żeby owady nie wlatywały do domu, bo młody dostaje nerwice, jak widzi te muchy. Także zobaczymy. W tamtym roku nam to pomogło, tylko że się rozwaliła, bo wiecie, to 5 funtów kosztuje, to nie są jakieś drogie rzeczy, więc one też nie wytrzymają jakoś długo, bo się wchodzi, wychodzi. I też za waszą namową kupiłam kamerę. W sensie ring taki z kamerą, dzwonek z kamerą, który za każdym razem, już jak 2 lata temu mi owalili świąteczną dekorację sprzed domu, że kupię, zawsze było coś ważniejszego do kupienia, zawsze zapominałam i w końcu stwierdziłam, nie, wszystkie pisałyście kup, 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 to kupiłam, ale nie kupiłam oryginalnego amazońskiego ringa, po prostu weszłam sobie w neta, zaczęłam szukać i znalazłam, pokażę Wam w przyszłym vlogu, jak przyjdzie, 32 funty chyba kosztowała i ponoć jest dokładnie jak ring, tylko że się nie nazywa ring. A wiecie, ja nie jestem metkowa, ja nie jestem brand, że tak powiem, oby działało, nie muszę mieć czegoś, żeby się pokazać, czy żeby powiedzieć, bo mam ringa. Nie, 32 funty, a ring kosztował 90. Starczy mi ten za 30, chyba że nie będzie działało, także zobaczymy, tak jak mówię, w następnym vlogu Wam pokażę, bo jutro do godziny 13 ma przyjść. Także kończę, słuchajcie, idę, biorę sobie Kindla, chcę troszeczkę poleżeć, poczytać, a z Wami widzę się pewnie za 2 dni na kolejnym vlogu, w którym mam nadzieję pokażę Wam moje zamówienie. Małe, małe, ale jednak z Temu. Także raz jeszcze dziękuję. Buziaki, pa pa!